Cześć, dzisiaj zrobimy sobie sernik kajmakowy. Co nam będzie do tego potrzebne? dwieście dwadzieścia gram herbatników. W naszym przypadku są to herbatniki czekoladowe, ale mogą być też inne. Cukier puder, mleko, jeden budyń waniliowy albo śmietankowy, to macie do wyboru. Kilogram sera do sernika, czterysta gram masy kajmakowej, pięć jajek, sto gram orzechów włoskich i dwieście gram masła. Ok, zaczniemy sobie przygotowania od tego, że w rondelku albo w jakimś innym naczyniu rozpuścimy sobie sto gram masełka. I jak to masło nam się rozpuści już, to będziemy je mieszać z rozdrobnionymi orzechami i z pokruszonymi herbatnikami. To będzie nasz spód, ale to za chwilę. Dobra, masełko się rozpuściło, wsypujemy sobie herbatniki, orzechy. Wcześniej zapomniałam dodać, że do tej masy na spód wsypujemy sobie jeszcze jedną czwartą szklanki cukru pudru. I to wszystko teraz mieszamy, tak żeby nam się te składniki trochę połączyły masłem.
No to tylko po to, żeby był spód idealny, tak? Dobra.
Ok, spód naszego sernika mamy gotowy. Wyłożyliśmy sobie wcześniej blachę papierem do pieczenia. Teraz wysypujemy sobie ten spód. Opa. I trzeba go ładnie tutaj rozłożyć. Równo. I dobrze przygnieść.
No dobrze, to ja ci przygniotę zaraz, a ty pokaż dalej, co będziesz robić, dobrze?
Opa. Ok. To zrobimy potem.
Przechodzimy dalej.
A teraz weźmiemy się za robienie naszej masy serowej. W misce mam już sto gram masła. Teraz dodaję do tego dwie łyżeczki, łyżki cukru pudru. Możecie dodać trzy, ja wolę trochę mniej słodkie, dlatego daję dwie. Ok, dodajemy sobie, zapewne tak, dodajemy sobie cały <laughs> budyń śmietankowy albo waniliowy.
I tak będzie bardzo słodkie. A ja mam podwyższony cukier i co?
Dlatego ciasta robimy tylko od czasu do czasu, a że będziemy mieli w tej chwili gości, no to możemy skorzystać.
No ale chcemy wam pokazywać, ale no troszeczkę będzie kiepsko z tym.
E, teraz dodajemy sobie jeszcze do tego, no co sobie dodajemy? Trzy łyżki mleka.
Mleko. A...
Raz, dwa, trzy. Kilogram sera oczywiście.
Dobrze, to resztę za chwileczkę wyjmiemy, a ty pokaż, co będziemy dalej robić.
Ok, do tego jeszcze oczywiście ser zaraz dołożymy. Dodajemy sobie nasz kajmak, tylko odkładamy, yy, tak jak ja tu mam odłożone, dwie, trzy łyżeczki, które nam później posłużą na yy, wierzch jako, jak się mówi, polewa.
Lewo.
Zrobimy sobie polewę. Ok, czyli kajmak, który też zaraz dołożymy resztę. I ostatnim składnikiem masy serowej są jaja.
Dobrze. Pięć.
Dobra, ja to wszystko zaraz podokładam i to będziemy sobie miksować. Tylko jest taka sprawa. Miksujemy sobie nie za długo, tylko do połączenia składników, bo jak nam się za bardzo ser napowietrzy, to później w trakcie pieczenia może pękać.
Aha.
Także miksujemy tylko do połączenia składników, nie dłużej. Ok, to ja sobie teraz dokładam.
No dobrze, to zaczynamy miksować, tak?
Nie, najpierw muszę podokładać resztę składników.
No dobrze, do tego wam już nie będziemy pokazywać, wrócimy za chwileczkę.
Pokażemy Wam masę, jak już będzie zmiksowana.
Wracamy na wizję. Mzuron, szybkie i proste gotowanie. Zaczynamy! <laughs>
Masa serowa jest gotowa, wlewamy ją sobie delikatnie na spód. Wcześniej zapomniałam Wam powiedzieć, żeby składniki na tą masę serową były w temperaturze pokojowej, wtedy się ładniej łączą ze sobą.
No jedynie nam chodzi o masełko najgorzej, tak? Które się nie do końca...
Tak, ale ogólnie po prostu. O.
Ale nie ma się co martwić, bo to się wszystko zrobi w pieczeniu, wszystko nam ładnie wyjdzie.
Ale wiadomo, że lepiej jak jest od razu zblendowana na gładko masa.
Tak.
Dobra, przepraszam za skrobanie. Efekt uboczny. Ok. Masa już jest gotowa. W międzyczasie, jak my blendowaliśmy to wszystko, całą tą masę, piekarnik rozgrzaliśmy do stu siedemdziesięciu stopni i wstawiliśmy sobie na, e, na sam spód, jak widzicie, wstawiłam pojemniczek z wodą. Czyli zrobiłam taką, jakby, no, żeby było bardziej wilgotne, ładne ciasto, żeby nam wyszło.
No tak.
I okej, teraz sobie wstawiam na drugi poziom od dołu i pieczemy najpierw dwadzieścia minut w temperaturze sto siedemdziesiąt stopni, a później zmniejszymy temperaturę do stu sześćdziesięciu stopni i będziemy piec jeszcze czterdzieści minut. A to potem Wam powiem resztę. No to włączamy.
O, przepraszam.
W międzyczasie, jak ciasto nam się piecze, przygotujemy sobie polewę na nie, rozpuścimy sobie lekko masełko i dodamy do tego te dwie, trzy łyżki kajmaku, które zostawiliśmy. I potem, jak już ciasto będzie upieczone, będziemy sobie tę polewę nakładać.
Po, nie, jest na pauzie.
dwadzieścia minut minęło.
Dobrze.
Przestawiliśmy sobie teraz na sto sześćdziesiąt stopni i będziemy piec nasze ciasto jeszcze przez czterdzieści minut.
No, na razie nic nie widać, co, co tu się dzieje, ale niedługo zobaczymy efekt końcowy.
Ciasto nam się upiekło. Wyłączamy na razie piekarnik i zostawiamy na piętnaście minut z zamkniętymi drzwiczkami, a potem po piętnastu minutach jeszcze na piętnaście minut uchylimy i zostawimy też na razie w piekarniku. No słuchajcie, nasze ciasto jest super. Stało trochę za długo na wierzchu, więc zaczęło się rozlatywać. Tu już mam je pokrojone i z powrotem w brytwance. Także jak je wyjmiecie, polejecie tą polewą, to żeby za długo na wierzchu nie stało, bo ser będzie po prostu się rozpływał, a tam y, dno też może się zacząć sypać. Także o, ciasto jest. Mariusz się zajada.
Dla mnie bardzo pyszne, troszeczkę inne niż tradycyjny sernik, bo to nie jest tradycyjny sernik.
A, aczkolwiek muszę powiedzieć ja, że jest dość słodkie.
Bardzo słodkie, ale dlatego jest przepyszne.
Także dla tych, którzy lubią słodycze, to w sam raz.
Zapraszamy na nasze inne filmy. Subskrybujcie, polecajcie.
Oglądajcie, polecajcie. No i do zobaczenia.
Cześć.